Dziady, część piąta, Dziady, które nie spieprzają. Że Adam Mickiewicz tutaj się autorowi objawił, tak, i kazał napisać nowe dziady w formie gry paragrafowej. E, wcielamy się w jedną z postaci e, w nawiązaniu, tak, do, do dziadów. E, I może to być Karolina Zan, jej karta. Oczywiście nie trzeba tej karty wypeł- wypełniać. Tak, tutaj możemy sobie sterować i to sobie zostawić, tak, na własnym ksero. Jakościowo to jest taki, taki blok techniczny, tak. Wszystkie postacie mają siłę, siłę ciała, rozumu, ducha, a oprócz tego każda ma swoje inne. Ona ma asertywność, Konrado Gustaw ma punkty obłędu i przejmowanie energii, bo on jest upiorem. Nowosilcow, tak, jako to, to, to taki lizus caro, cara, on ma punkty Mendozy, no musi generalnie działać jak najbardziej negatywnie, źle i, i nikczemnie. Guślarka ma siłę, ma punkty mocy i oprócz tego tak, zebrane informacje. Będziemy zdobywali informacje jako hash, tak, krzyżyk i, i numer informacji. Będziemy sobie tu wpisywać, bo w zależności, które informacje, o jakich numerach udało nam się zdobyć, to na takie paragrafy w pewnym momencie będziemy skakać. Miejsce na notatki, oczywiście jak nam zabraknie miejsca, możemy sobie z tyłu też notatki robić. Pionki. Pionki cienkie i bardziej tak dla fanów gier planszowych, że, żeby był ten pionek, on tutaj nie jest potrzebny. To jest cieniutka tekturka. No, ma podstawki, może, mo, może to się jakoś utrzymać. Ja tych nie wyciągałem, generalnie nie jest mi ten pionek tutaj do niczego specjalnie potrzebny, ale fajnie, że jest, zawsze można jakoś go pokolorować też samemu, tak? Więc pomysł, pomysł ok. Przydaje się mapka, tu jest, mamy mapkę tak przy otwarciu pokazywaną yy, yy, i ona jest taka trochę właśnie yy, śliska, więc można takim suchościeralnym mazakiem po niej pisać i potem ewentualnie to zetrzeć, tak? Też, też powinno się nam udać w ten sposób. Yy, I zobaczmy, o co tutaj chodzi i jak my w to gramy. Yy, już na, na początek otwieram. Yy, na wstępie mam jak, jak to Mickiewicz się objawił, że będzie taka gra. Paragrafy widzimy, są paragrafy yy, i skaczemy, tak? Mamy paragraf i potem do wyboru cztery, pięć, sześć i skaczemy do danego, dwójeczka, cztery, pięć, sześć, a tu już w zależności ta jeden, dwa, trzy, czyli kobieta, mężczyzna, osoba niebinarna, tak? Niech sobie będzie też ta niebinarna. Yy, I yy, trochę jak jakieś przekleństwo jest, to, yy, to w ten sposób, o, i tutaj przekleństwo na K, tak pisane. Będą też jakieś takie informacje, że można coś się dowiedzieć więcej, albo dane źródłowe, tak, w przypisach dolnych.
I tutaj mamy tak. Gustavo Konrada, atrakcyjny prawie bohater narodowy, może przemienić się w upiora, potrafi wyssać energię ze swojej ukochanej, o ile jest, o ile jest szczęśliwie zakochany. Zaleca biegły w sztuce perswazji, potocznie zwanej branie na litość, nie lęka się śmierci. A przynajmniej tak wszystkim mówi. Słabe strony histeryk, dodaje, dostaje punkty obłędu, jeśli jest nieszczęśliwie zakochany. Stąd na karcie punkty obłędu. Ma słabość do mężatek, sporadycznie nie nękają go demony. Karolina Zan, dzielna kobieta, której Konrado Gustaw zawsze się wypłakuje, gdy kolejna mężatka, gdy kolejna mężatka hrabina da mu kosza. O, w ten sposób. I to generalnie taka kobieta renesansu, ale w czasach romantyzmu, więc ciężko jej jest po prostu, tak? Mocne strony: żelazna psychika, odporność na manipulację, biegłość w historii i językach starożytnych, umie stroić skutecznego plaskacza na otrzeźwienie. Generalnie ma być asertywna, tak? Stąd będzie miała punkt asertywności. Słabe strony: jest kobietą w dziewiętnastowiecznym Królestwie Polskim Kongresowym, a racjonalistka w dobie romantyzmu, tak? Nowosilcow, rosyjski hrabia, kontrwywiadowca, carski tropiciel polskich spisków. Mocne strony: wysoka pozycja społeczna, tak? Czyli jest ustawiony, umie się ustawić w każdej sytuacji, nie krępują go zasady moralne. I tu słabe strony, e, głupek, menda, kanalia, carskie zelina, żeby nie powiedzieć dalej, to już tu Mickiewicz niby tak mówi, jest, jakie są słabe strony tego, tej postaci. Potem mamy tak. Guślarka, najlepsza adeptka ludowej wiedzy tajemnej. Genialna znajomość ludowe, ludowej nekromancji, wysoki skill w dziełolecznictwie, szacun na wsi. Generalnie taki język młodzieżowy, w całej książce jest taki młodzieżowy, ale też jest dużo wiedzy takiej związanej z jakimiś ludowymi obrzędami, tak? Słabe strony, wierzy w szalone teorie spiskowe, zmarli przychodzą do niej nawet wtedy, gdy nie są proszeni, nie lubią jej księża. I przejść do rozdziału jeden, rozdział jeden jest. I tak, co nam będzie potrzebne do gry? Zakładki, tak, notatki lub komentarze, jeśli mamy e-booka. Natomiast standardowo będzie nam potrzebne coś do pisania i będzie nam potrzebna moneta. I no i wiadomo, jak do pisania to gumka, bo to możemy wiele razy przechodzić, bo są różne ścieżki, tak? Ołówek, gumka, moneta, moneta do testów. Czyli orzeł, reszka, chcemy, żeby był orzeł. Karta postaci. Siła ciała określa jak, jak ona, jak e, określa jak sprawna i silna e, wytrzymała dana osoba, tak? Tak jakby życie, wytrzymałość. Rozum, jak wielką dana osoba ma wiedzę, jak sprawnie potrafi się nią posługiwać, czy potrafi racjonalnie myśleć nawet w nader stresujących sytuacjach, jak bardzo jest spostrzegawcza też. Siła ducha, jaką wielką moc duchową włada a i jak łatwo nawiązuje kontakt z bytami nadprzyrodzonymi. E, testy. I na, e, Siła ciała, rozumu, ducha. E, określone już punkty, tak, dla danej osoby wstępne, które potem będą rozwijane. E, I to jest przykład dla e, guślarki, tak? Siła ciała pięć, e, rozumu jeden, ducha osiem. Jak to jest tak, to jeśli byłby test wykonywany dla siły ciała, no to ona musi monetą rzucić pięć razy i jeśli w, w jednym z tych pięciu rzutów wypadnie orzeł, no to test jest pomyślny. Siła rozumu, no raz tylko rzuca, jeśli padnie orzeł pomyślny, czyli no kiepsko. Siła ducha aż osiem razy może rzucić, jak wypadnie orzeł, to jest test, test pomyślny. Ale testy mogą być też różne, ponieważ test zwykły to yy, potrzebny nam jest przynajmniej jeden orzeł, żeby wypadł, tak? Test niełatwy jak się pojawi, to muszą no, chociażby te dwa orły, tak? Lub więcej oczywiście. Test skomplikowany trzy orły, test trudny cztery orły, bardzo trudny pięć orłów lub więcej za każdym razem, tak? Test cholernie trudny, co najmniej sześć razy, sześć orłów, no i ekstremalny co najmniej siedem, siedem orłów musi być, tak? Naprawdę, naprawdę trudny bardzo. No i dla każdego, tak? Więc ile razy będziemy mogli rzucać monetą, a oprócz tego ile razy ma wyjść ten orzeł, tak? W zależności od tego, jaki jest test. Można też rzucać yy, kostkami, potem czy parzyste, czy nieparzyste, jedne będą orłami, drugie będą reszką, tak? A oczywiście też jak ktoś chce tylko czytać, to wcale nie musi wykonywać testów. Możemy to czytać jako, jako książkę. Też tak można, chociaż pewnie nie będzie tak emocjonalnie, tak? Emocjonująco. I tu już tak, w zależności kim jesteśmy, już startujemy i widzimy z innego paragrafu. Na przykład ktoś już zdobywa jakąś informację i to jest ważne. Zdobywa informację H trzy, czyli już to wpisujemy, ponieważ e, jakiś przykład, gdzie o, chcesz od, e, jakiś paragraf taki na losowo e, trzysta dziewięćdziesiąt siedem, tak? Chcesz odpocząć i masz. Jeśli mam informację dwadzieścia dwa, to idę do dwieście pięćdziesiąt. Jeśli mam dwadzieścia trzy, to dwieście pięćdziesiąt jeden, jeśli mam informację już dwadzieścia cztery, do dwieście pięćdziesiąt dwa, jeśli mam informację dwadzieścia siedem, do, do dwieście pięćdziesiąt trzy. Więc te informacje sprawiają, że do innej, innego paragrafu się udam, tak? E, a będziemy też widzieć, e, jakie informacje dostajemy. O, tu na przykład zdobywam informację dwadzieścia dziewięć, tak? Na, w tym paragrafie, tu jakąś dwadzieścia osiem zdobywam. E, więc te informacje będą wpływać na historię, na kontynuowa-, kontynuowanie opowieści. I tu już na przykład ona od razu zdobywa, tak? I widzimy, e, więc tak, znaczy ona, on, bo dokładnie dziesiątka to jest Nowosilcow, tak? On ma sił, siłę ciała pięć, rozumu pięć, siła ducha pięć. On zbiera te punkty Mendozy, e, czyli musi być generalnie, e, no, taki wredny dla innych, tak? Jeśli będzie jak najbardziej niedobry dla innych, tak? No to dostanie ileś tych punktów Mendozy uzbiera za odpowiednie paragrafy i potem może je porozdzielać do tych swoich tutaj statystyk.
Potem mamy ten Konrado Gustaw, to jest trzynaście, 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 już przejdę do tej trzynastki. Albo najpierw po kolei, po kolei jest tutaj dziesiątka, jedenastka, Karolina Zan. Karolina Zan, bo ona mi tutaj śmigła gdzieś ta Karolina Zan. Ona widać siła ciała pięć, rozumu osiem, ducha jeden. E, tak. I ona te punkty asertywności. Za każdym razem, gdy pokocha, pokażesz mężczyznom siłę swojego charakteru, otrzymujesz punkt asertywności. Czyli nie, nie daje się mężczyznom. E, a on, ten Nowosilcow, punkty Mendozy, tak? Mówiąc, gdy twój wybór w odniesieniu do ważnej decyzji będzie identyczny jak ten, który podjął historyczny Mikołaj Nowosilcow, otrzymujesz pełny punkt Mendozy. E, czyli trzeba być, no, takim niedobrym. Eee, potem kogo my tutaj mamy jeszcze? Na dwunastce, czyli ta guślarka, guślarka, już dwunastka, guślarka. Już na wstępie dostaje o też e, punkty mocy, tak? E, na szczęście może te statystyki podnieść. Ona ma pięć dla ciała, rozumu jeden, ducha wysokiego. E, pięć punktów mocy może przyznać sobie, tak? I punkty mocy trzeba sobie wpisać. Tu z tyłu jest, widzimy, jedna karta, tak? Że nie, nie, ta przy otwarciu, bo że nie, nie trzeba tego mieć, bo tu z tyłu też już jest miejsce na, na wpisanie, tak? I ostatnia z postaci to mamy tą trzynastkę, tą, tą, tą trzynastkę, Konrado Gustaw. I patrzymy na, na trzynastkę. On zdobywa informację inną na wstępie. I takie ma statystyki: siła ciała cztery, rozumu dwa, ducha osiem. Yy, możesz zdobyć trzy punkty przyjętej energii, z którymi zasilisz wybrane cechy. Yy, wpisz teraz w karcie postaci punkty przyjętej energii. Yy, dodatkowo w rubryce notatki dopisz jeszcze hasło punktu obłędu. Za każdym razem, gdy je otrzymasz, zapisz to i odejmij ich liczbę od wartości siły duchowej. Zmiana jest trwała. Innymi słowy, słowy, jeśli masz siłę ducha wartości osiem i zdobywasz dwa punkty obłędu, wartość twojej siły ducha od, od tego momentu wynosi już tylko sześć. I tu będzie no, spadało, tak? I możesz zastanawiać się, jak możesz podnieść siłę ducha, lub kiedy grozi ci otrzymanie punktów obłędu. Otóż jako Konrad Gustaw jesteś niesamowicie kochliwą postacią, która jednak do pewnego stopnia panuje nad uczuciami. Możesz zdecydować, czy chcesz się w kimś zakochać, czy nie chcesz tego robić. A to jedyny moment, kiedy masz władzę nad swym afektem. Gdy już decydujesz się wpaść w sidła miłości, prędzej czy później poniesiesz emocjonalne konsekwencje, możesz wówczas albo wzrast, możesz wówczas albo wzrastać i zdobywasz, gdy uczucie cię uszczęśliwia, zdobywasz wówczas dodatkowe punkty siły ducha, albo cierpieć, gdy uczucie cię unieszczęśliwia, otrzymujesz wówczas punkty obłędu. I tu historia jego, tak?
E, tak to wygląda. No i potem będziemy już startować z, e, no tu już znowu Silcowem, tak? Na przykład tam, żeby torturował i w ogóle wymuszał i, i był niegodziwy, tak? A znowu inni no muszą trochę inaczej działać. E, no i na końcu jak, jak się, no przyjdziemy też jeszcze do, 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 do tej wsi tutaj, na, na cmentarz też będziemy, tak? Jak się nasza historia rozwinie, tak? Każdy troszkę inaczej gra, każdy ma trochę inne statystyki, na które też możemy wpływać. Będzie nam potrzebna do używania mapka. Z tyłu jest, więc możemy ołówkiem pisać. Pionki mogą się przydać, jak chcemy mieć ich jakoś tak ładnie, ale nie muszą. Generalnie ołówek, gumka, moneta. Do grania jest też w wersji e-book. Tak to wygląda krót, pokrótce technicznie, ale liczy się tutaj przede wszystkim pomysł i klimat, no, nawiązywanie, nawiązanie do, do, do folkloru, ludowości, tak, do, do literatury, no, do dziadów. Pomysł naprawdę fantastyczny, wykonanie na wysokim poziomie, polecam.